Założenie tego odcinka jest proste. Na każdą rundę mam trzydzieści sekund, mogę się poruszać, mogę zoomować, mogę się obracać, a odcinek kończy się w momencie, w którym nie zgadnę, w jakim kraju jestem. Także nie zapomnij jedynie widzu zostawić subskrypcji, bo odcinki są codziennie i miłego oglądania. Zasady już znacie, ja w ogóle teraz widzowie miałem siedzieć gdzieś tam na imprezie, dlatego jak doceniacie, że specjalnie dla widza jeszcze nagrywam odcinek, żeby był, to możecie zostawić łapę w górę, lecimy. Lecimy, bo mimo wszystko chciałbym... Aha, pięknie. Co? Co jest? Streak w Polsce? Co? Zrespiło mnie w galerii w Polsce? LOL! A, ciekawe. Bardzo ciekawe. Co to za galeria była? W Poznaniu jakaś. Poznań Galeria. No nie, ciekawe te striki, ty. Respicie eee, w tym. W Polsce, w galerii w Poznaniu. No, nie wiem, nie wiem, zabawne. Dobra, co tutaj mamy? Kropka com. Dziękuję wam bardzo, że chcecie mi pomóc. Dobra, to jest albo Meksyk, albo to jest Brazylia. Raczej Meksyk bym powiedział, tylko nie wiem, dlaczego tak mi nie chce lecieć. Jest bardzo mało czasu na każdą rundę, to już jest osiem sekund, kurde. No nie, bo to może być też Brazylia. Coś jeszcze tu zobaczę. Meksiko. Dobra, Mexico było napisane. No mówię, to jest strasznie malutko czasu, żeby cokolwiek więcej zdziałać. To jest Jordania prawdopodobnie, ale się jeszcze upewnię. A, tak, to będzie raczej Jordania. Już sobie zaznaczę. Ale jeszcze spróbuję coś pojechać i popatrzeć, żeby tutaj nie było wtopy, że to jakaś Tunezja. Bo przez chwilę myślałem, nie no, jest język arabski. U E to nie może być raczej, nie, dobra, bo tutaj to jest to taki tryhard, jest pięć sekund, dobra, go. Cyk, Jordania, dobrze, trzymamy. O kurde, są słupki drogowe, chyba portugalskie, bym, te hiszpańskie chciałem powiedzieć, zobaczmy. Alacant. Alacant brzmi raczej hiszpańsko niż portugalsko, aż sobie zaznaczę. To też może być Portugalia, to naprawdę nie jest łatwe, widzowie. Alacant, Alzira, Enki, czekajcie, Enki nie były w Portugalii, szybko, szybko. Nie, Enki Hiszpania, dobra, cyk, dobrze, to było bliziutko Walencji, nice. E, znowu jakiś kraj, to jest Czechy albo Słowacja, o kurde. To są Czechy bądź Słowacja po tych słupkach. Czyli teraz Czechy czy Słowacja? Kurde, to może być koniec. Aj. No to jest pół na pół. Raczej z tym klimatem bym powiedział, że Czechy. Kurde, pięć sekund. Nie no, to jest za duży hardcore. No i nie dojadę do tej tablicy. Dobra, Czechy. Jest Czechy! Dobra, go dalej. Chyba Tunezja tu będzie, bym powiedział. Chociaż to może być Australia. Oby tu... Nie, jest prawostronny ruch. A jaki jest w Tunezji? To jest zagadka. Czekajcie, słońce. Słońce jest na bardziej południu, czyli północ. Oj! Ej, to arabskie? To może być Kambodża w sumie. Nie, Tunezja. To musi być Tunezja, please. Dobrze, o Jezu, powiem wam, że to jest taki tryhard, że tu sobie nawet sprawy nie zdajecie. Nagrywa się, nagrywa, byłoby głupio, gdyby się nie nagrywało. Żółte blachy samochodowe.
Czyżby to była Kolumbia? Chcę zobaczyć, jaki jest język. De Columbia, dobra. Czekajcie, jeszcze się upewnimy, ale nie no, raczej żółte blachy, ruch jest prawostronny. Nie no, to musi być Kolumbia, tak? Tak, to jest Kolumbia. Dobrze, to było w ogóle tutaj. Cyk. Dobra, Europa. Einfracht. To raczej Austria będzie, zaznaczę już sobie. Cyk, Austria. Tak, tutaj mamy typową y, z gazę na końcu. Gazę i flaga nie myślałem. Gazę jest w Austrii, chyba w Niemczech jest Strasse, ale nie chcę tutaj gadać, bo aż nie jestem tak dobrze zaznajomiony z językiem niemieckim. Dobra, nie, no to Austria moim zdaniem. Zaznaczyłem, zaznaczyłem Austrię, cyk, Wiedeń. Dobrze, mamy kolejny kraj zgadnięty. I dla odmiany jesteśmy w Nowej Zelandii albo Australii. To nie jest łatwe, wam powiem. Australia i no, oj, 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 to może być koniec. Albo chociaż nie, giveaway, czerwony. Czerwony oznacza Nową Zelandię, natomiast czarny napis to byłaby Australia. Też tak pomyślałem w pierwszej chwili, że to jest raczej Nowa Zelandia, ale wiecie, no jednak trzeba się upewnić. No nie, no to była jedyna większa podpowiedź i cyk, jesteśmy w Nowej Zelandii, a dokładnie w Hamiltonie. Dobra, cyk. O kurde, i będzie pierwszy, pierwszy koszmar minionego lata. O choroba, czyżby to był... Aj. Czy tutaj coś, co mi może... No nie, no tutaj mi nic nie podpowie. Oj, oj, oj. O, będzie ciężko. Kurde, niestety. Włochy jakieś. Bardziej mi tutaj śmierdzi Czarnogórą, ale to wciąż, to już jest koniec czasu. Dobra, nie no. Pff. Dam Czarnogórę. Jest Czarnogóra, kurde! Ale to było ciężkie, let's go. No nie, trekker. Chyba Kostaryka, po tym co widzę, że to raczej Kostaryka. Flaga Kostaryki, uff! Ale z tamtą, Boże, oj, tu jest Kostaryka, ale z tamtym, z tamtą Czarnogórą, jak ja jeszcze nie przegrałem? Przecież to istny fart, Kostaryka napisane. Dobra, będzie kolejny punkt. Także git, który kraj jedenasty z rzędu zgadnięty, to było San Jose. I tym razem to wygląda jak Korea Południowa. Raczej to jest po prostu Korea Południowa z tymi napisami. Czekajcie, aż coś zaznaczę. Mówię, no tutaj czas nie czeka na nas. Nie no, to musi być Korea. Jezu, gdzie ty chłopie żeś wjechał? Gdzie ty chłopie żeś wjechał? Czy to jest na bank Korea? Język wydaje mi się koreański. Czy coś mi więcej podpowie? Nie. Południowa Korea. Jest, Seul. Centralnie stolica. Okej. Mm, Colombo. Colombo to jest miasto na Sri Lance. Cyk, Colombo. I czy to może być Colombo? Jeszcze się szybko upewnijmy. Nie no, jaka to jest przegięcie w granie na ten, pod czas. Dobrze, że jest Colombo napisane, bo ja nie wiem czy... A jest flaga Sri Lanki. Jest flaga Sri Lanki, także git, ale jest to no strasznie ciężkie. Spróbujcie sobie kiedyś takiego wyzwania, to... <clears throat> Oj, oj, oj. I tutaj czas na ciężki przykład, niestety. To będzie ciężkie. Coś, co wygląda jak Kolumbia, Brazylia, jaka jest to hemisfera? Bardziej pół, północna? Czyli to może być Meksyk. Kurde, tak? Pół, nie, południe bardziej. Brazylia bądź Kolumbia. Co mi mu serce podpowiada? Szybko. A! Jest! Jezu, ja już chciałem strzelać w Kolumbię, ale zobaczyłem, że jest tak mało czasu i dałem Brazylię. Co tu się dzieje, widzowie? Jakim cudem ja jeszcze nie przegrałem? Wow! Oby teraz łatwiej było. Okej? Ale wolno jedzie, no nie troluj, stary. Paju. Choroba jasna, to będzie albo Finlandia, albo Estonia. Zobaczcie, jaki to jest troll, jak on jedzie wolno. Chłopie, ja mam trzydzieści sekund. No i jest dupa. Finlandia czy Estonia? Serce mówi Estonia, ale to może być Finlandia. Jak przegram, to przez frajerstwo GeoGuessera. Dobra, czekajcie, trzeba zaznaczyć. Proszę. Jest Estonia! Kurde, a jeszcze jak mi chcieli... Patrzcie, na jakiej granicy z Łotwą. Jak mi chcieli, że tak powiem, no porobić. Kurde, widzieliście, jak on jechał. Dwie, dwa kilometry na godzinę. Chyba Argentyna tu będzie. Dobrze, już tutaj chociaż normalnie jedzie. Jest ciężka lokacja. To znaczy Argentina. To może być yy, Urugwaj. Kurde, tylko w Urugwaju byłyby specjalne znaki. Proszę, dojedźmy do jakiegokolwiek. O, a jeszcze zobaczmy, w takim razie jak już nie dojedziemy. Blachy rejestracyjne argentyńskie na samochodzie. Tak mi się wydaje, że były blachy argentyńskie. Please. Co? What the fuck? Ej! Co? Dało mnie w innym miejscu! Co? Ej, byłem w innym miejscu! Ej, co jest? Zostałem wydymany! Co to było? Byliśmy w innym miejscu, jeszcze muszę... Nie wiem. LOL? Muszę ten materiał odwinąć. Ale scam! Założenie tego odcinka było proste. Kończy się w momencie, w którym nie zgadnę kraju. Nie zgadłem, tamten kraj to na sto procent była Argentyna, ale cóż zrobić, niech będzie tak jak obiecałem. Dzięki za łapki w górę, suby i do następnego.